Dziś przyjrzymy się niektórym przepowiedniom Nostradamusa i Baby Wangi na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ci znani jasnowidze słyną ze swojej zdolności do przewidywania przyszłości i podzielili się interesującymi i tajemniczymi wizjami na temat tego, co może się wydarzyć. Zrelaksujcie się i cieszcie się naszym omówieniem siedmiu najważniejszych przepowiedni, które mogą zmienić rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziękujemy za polubienia, subskrypcję naszego kanału i komentarze pod naszymi filmami. A teraz zaczynajmy. Śmierć papieża. W tajemniczych pismach Nostradamusa znajduje się przepowiednia dotycząca znaczącego wydarzenia dla Kościoła katolickiego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tych pismach jasnowidz wspomina o możliwej śmierci papieża Franciszka. Ta przepowiednia budzi pytania o konsekwencje i reperkusje zmiany przywództwa jednej z najbardziej wpływowych instytucji na świecie. Papież nie jest tylko duchowym przywódcą dla wielu wierzących, ale także postacią o globalnym znaczeniu, której słowa i czyny wpływają na politykę i społeczeństwo. Nostradamus przewiduje, że jeśli papież Franciszek umrze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, może to być znaczący moment w historii Kościoła katolickiego. Nostradamus sugeruje, że kolejny papież może pochodzić z Afryki lub Azji, co wywoła dyskusję na temat kierunku, w jakim zmierza Kościół. Dotyczy to debat na ważne tematy, takie jak wierzenia i zaangażowanie Kościoła w globalne sprawy. Możliwa zmiana przywództwa wywoła spekulacje i dyskusje wśród wierzących oraz osób śledzących globalne sprawy religijne. Chociaż przepowiednia Nostradamusa jest niepewna, zmusza nas do zastanowienia się nad przyszłością ważnych instytucji. Możliwość wystąpienia takich wielkich wydarzeń dodaje więcej tajemniczości i niepokoju do świata, który już teraz zmaga się z wieloma zmianami i trudnościami. Rozpoczęcie nowej wojny. Nostradamus w swoich tajemniczych wersetach sugerował, że nowa wojna światowa mogłaby rozpocząć się dokładnie siedemdziesiąt lat po drugiej wojnie światowej. Ta przepowiednia budzi niepokojące pytania o to, co mogłoby wywołać taki konflikt, szczególnie biorąc pod uwagę dzisiejsze napięcia między głównymi światowymi mocarstwami. Jakie wydarzenia lub nieporozumienia mogłyby doprowadzić świat na krawędź globalnej wojny?
Według Nostradamusa w konflikcie tym rolę odegra postać Antychrysta, co doprowadzi do upadku trzech głównych mocarstw: Stanów Zjednoczonych, Chin i Rosji. Ludzie różnie interpretują tę przepowiednię, spekulując o politycznych, ekonomicznych i strategicznych rywalizacjach, które mogą eskalować do wojny. Przepowiednia Nostradamusa stanowi trzeźwe przypomnienie, zachęcając nas do zastanowienia się nad obecnym stanem stosunków międzynarodowych i tym, jak przywódcy mogą działać, aby zapobiec spełnieniu tych katastrofalnych prognoz. Postępy w zmianach klimatycznych. Przepowiednie Nostradamusa konfrontują nas z jednym z największych wyzwań naszych czasów – zmianami klimatycznymi. Jego przepowiednia wskazuje, że zjawisko to będzie się nasilać, prowadząc do gwałtownych burz, zmian w wzorcach klimatycznych i rosnących temperatur. To ostrzeżenie skłania nas do myślenia o tym, jak te prognozy mogą wpłynąć na naszą planetę i nasz sposób życia. Nostradamus zachęca nas do zastanowienia się nad wpływem na środowisko, bioróżnorodność i stabilność klimatu. Możliwość wystąpienia ekstremalnych zjawisk pogodowych i zakłóceń sugeruje potencjalne katastrofy naturalne, które mogą dotknąć całe społeczności, prowadząc do znaczących konsekwencji humanitarnych i ekonomicznych, podobnych do tych, jakie miały miejsce podczas huraganu w Acapulco. Zgodnie z przepowiednią, wzrost temperatur może nasilić fale upałów, bezpośrednio wpływając na ekosystemy i zdrowie społeczności. Ta prognoza odzwierciedla rosnący globalny niepokój dotyczący zmian klimatycznych i ich skutków, podkreślając konieczność pilnego zajęcia się problemami środowiskowymi i przyjęcia zrównoważonych praktyk. Przepowiednie te również podkreślają znaczenie wspólnej odpowiedzialności, zachęcając nas do refleksji nad naszymi zachowaniami wobec środowiska i koniecznością skoordynowanych globalnych wysiłków na rzecz zrównoważonego rozwoju i ochrony naszego środowiska. Silne i niebezpieczne trzęsienie ziemi. Przepowiednia Nostradamusa o wielkim trzęsieniu ziemi w Kalifornii dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wywołała niepokój z powodu szczegółowego opisu tego wydarzenia.
Przepowiednia wspomina datę, mówiąc: dwudziestego dnia byka słońce zatrzęsie ziemią, wielki teatr pełen runie, mapy, powietrze, niebo i ziemia pociemnieją i zmętnieją, gdy fałszywy Bóg i święci zostaną zmiecieni. Ten czterowiersz wskazuje na dwudziestego lipca, który przypada na znak astrologiczny byka, kojarzony z ziemią, a wzmianka o słońcu sugeruje wydarzenie sejsmiczne. Odniesienie do Wielkiego Teatru można interpretować na różne sposoby. Być może jako rzeczywiste miejsce rozrywki lub symbolicznie reprezentujące przemysł filmowy. Chociaż Nostradamus nie podaje dokładnych szczegółów dotyczących miejsca trzęsienia ziemi, prawdopodobnie dotknie ono Kalifornii, obejmując być może obszary takie jak Hollywood i szersze terytorium Stanów Zjednoczonych. Biorąc pod uwagę historyczne i kulturowe znaczenie tego regionu, trzęsienie ziemi tam byłoby niezwykle katastrofalne. Przepowiednia Nostradamusa sugeruje poważne zniszczenia i liczne ofiary śmiertelne, co oznacza, że trzęsienie ziemi będzie bardzo silne i może spowodować ogromne szkody dla ludzi i infrastruktury. Straty w ludziach i zniszczenia mogą być katastrofalne. Porady medyczne. Kontynuując kolejną przepowiednię, Baba Wanga przynosi przesłanie nadziei wśród innych mrocznych prognoz. Sugeruje, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nastąpią przełomowe postępy w medycynie, szczególnie w leczeniu chorób takich jak rak i H I V, które obecnie nie mają lekarstwa. Skupiając się na chorobach o szerokim wpływie globalnym, Baba Wanga podkreśla wagę i znaczenie tych medycznych przełomów. Przepowiednia wskazuje, że te odkrycia medyczne znacząco zmienią trajektorię chorób, które od dawna były trudne do leczenia. H I V i rak wpłynęły na miliony ludzi, a zmiana w sposobie leczenia może znacznie poprawić jakość życia osób dotkniętych tymi chorobami. Przepowiednia sugeruje, że te odkrycia nie będą jedynie postępami w medycynie, ale także przekształcą ogólny krajobraz zdrowia. Niszczycielskie tsunami w Azji. Baba Wanga przepowiedziała także kolejną katastrofę na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, wzywając ludzi do przygotowania się na wydarzenie, które opisuje jako jeszcze bardziej niszczycielskie niż tragiczne tsunami na Oceanie Indyjskim w dwa tysiące czwartym roku. Wzmianka o tsunami z dwa tysiące czwartego roku podkreśla powagę sytuacji.
Tamto tsunami spowodowało ogromne zniszczenia w wielu krajach i doprowadziło do przerażającej liczby ofiar śmiertelnych. Ostrzegając, że nadchodzące tsunami może być jeszcze bardziej poważne, Baba Wanga podkreśla znaczenie rozpoznania i zaradzenia potencjalnym skutkom. Przepowiednia nie określa dokładnie, gdzie tsunami uderzy. Przepowiednia wskazuje, że tsunami wystąpi gdzieś w Azji. Z uwagi na ogromny obszar kontynentu, od Azji Południowo-Wschodniej po wschód, określenie dokładnego miejsca jest trudne. Ten aspekt przepowiedni otwiera pole do spekulacji i podkreśla konieczność przygotowania się na całym wybrzeżu Azji. Przepowiednia podkreśla znaczenie gotowości, co obejmuje nie tylko działania fizyczne, takie jak budowa mocniejszej infrastruktury, ale także skuteczne planowanie i skoordynowane reakcje obejmujące wszystkich, od jednostek po rządy. Globalny kryzys ekonomiczny. Ostatnia przepowiednia w tym filmie pochodzi od Baby Wangi i przedstawia ponurą wizję przyszłości finansowej o potencjalnych globalnych implikacjach. Według jej wizji kryzys ten wynika z korupcji i niewłaściwego zarządzania zasobami, budząc obawy dotyczące skutków ekonomicznych. Baba Wanga wskazuje korupcję i niewłaściwe zarządzanie zasobami jako kluczowe czynniki wywołujące globalny kryzys ekonomiczny. To podkreśla znaczenie rozwiązania systemowych problemów oraz konieczność przejrzystego i efektywnego zarządzania zarówno w sferze finansowej, jak i politycznej. Przepowiednia stawia również istotne pytanie, jak możemy przygotować się na potencjalny kryzys ekonomiczny lub stawić czoła jego skutkom. Bycie przygotowanym wymaga aktywnej oceny ryzyk ekonomicznych i podejmowania działań zapobiegawczych w celu zminimalizowania ich wpływu. Ustanowienie systemów monitorowania i ciągła ocena kluczowych wskaźników ekonomicznych umożliwi rządom i instytucjom finansowym przewidywanie potencjalnych kryzysów, takich jak wahania na rynkach finansowych czy rosnące poziomy zadłużenia, co ułatwi szybkie i skuteczne reagowanie. Podsumowując, przepowiednie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty malują obraz zarówno niepewności, jak i potencjalnych przełomów w dziedzinie medycyny. W miarę jak zgłębiamy tę wizję, ważne jest, aby pamiętać, że przyszłość jest płynna, a nasze obecne działania mają moc kształtowania nadchodzących wydarzeń. Która przepowiednia zaskoczyła Cię najbardziej? Daj znać w komentarzach poniżej. Dzięki za oglądanie i bądźcie na bieżąco z kolejnymi materiałami. Trzymajcie się i idźcie w pokoju Chrystusa.